Das Opel, das Auto. <laughs> Dobra, ale tutaj śmieję się, ale ten samochód to co potrafi, może Paweł e, pozwoli nam się przejechać nim, e, to zobaczycie tak naprawdę, co tutaj drzemie w nim. E, no, to, to już nie ma gadania, że jesteśmy w Polsce, jedziemy na niemieckiej autostradzie. Jesteśmy w Niemczech, na niemieckiej autostradzie. A co to oznacza? I jeszcze dołączyć do tego, że jesteśmy, o proszę bardzo, że jesteśmy w Astrze z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Oznacza to, że bierzemy B M K, a pan może tylko się uśmiechnąć. A my w tym momencie zaraz zamkniemy licznik. Nie wiem, czy to widzicie. Ja pier... dwieście sześćdziesiąt. No, więc generalnie tyle by było. A Paweł nawet się nie, nie zająknął. No, więc mamy niemiecką autostradę w niemieckiej Astrze. Nie pytam, co jest pod y, maską, ale jest mocarz. Słuchajcie, jadąc takim, taką Astrą y, dziadkową, może byśmy po powiedzieli, nie wiem, czy się zgodzisz, to fajnie się patrzy, fajnie się patrzy przez przednie, a, przez przednie lusterko, znaczy przez przednią szybę, ale najciekawiej patrzy się tutaj, przez takie wsteczne, o, Golf G T I, tak zwany klient.
Mamy Golfa G T I, który chce nas. Prędkość mamy zamkniętą na sto dwadzieścia, teraz się kończy.
Kończy się, aha, dobrze, czyli teraz jest prawdziwa niemiecka autostrada.
Teraz klient nam wskakuje na plecy.
O. Próbuję.
Tylko tyle.
dwieście dwadzieścia, co?
Tylko tyle mógł zrobić.
A, już go nie ma.
No, będzie nas doganiał teraz, nie?
A. Tutaj patrzysz na wskaźniki. Go, golf, golf próbował, ale nie, nie dał rady.
Tak, z, z, z. Tutaj mamy parę wskaźników, które nam mówią, że mamy
Mhm.
dobre wszystkie wyznaczenia.
Oil Druck, czyli tu będzie te, ciśnienie oleju.
Ciśnienie oleju.
Oil temper, temperatur.
Temperatura oleju trochę wysoka, ale nie mamy chłodnicy oleju specjalnie, także
Kraft off Druck. Mhm. A tu jest co? Up Gastan temperatur.
to jest, to jest spaliny, nie?
A, okej. Czyli tak o, bardzo y, wszystko co trzeba to widzisz, natomiast y, ukryte nie rzuca się w oczy. Tutaj mamy klasyczny.
Tutaj masz ładowanie.
Gdzie jest ładowanie?
No to jest jedyne, co widać, to jest brzydko zrobione, nie?
A tam. Mhm. Okej.
Trzeba zakryć jakąś maskotką. Naciąć misia i wsadzić go.
Taką, taką maskotką jak tam z tyłu.
Tak.
No, Nie no, ale tutaj nic nie zdradza tak naprawdę.
Tutaj teraz jest fajne, bo możesz nagrać fajnie, bo to jest...
No. No.
Wjeżdżamy na trójce teraz na autostradę. Gdzie jest otwarta prędkość od razu już, nie?
Mhm. Mhm. Trójka.
Wjeżdżamy i na pewno coś jedzie szybko.
Mamy osiemdziesiąt.
I mamy sto osiemdziesiąt.
Ja pierdzielę.
dwieście.
Piątka, tak? Czy szóstka teraz?
Szóstka.
Szóstka wskoczyła.
Oplem Astrą dwieście jedziesz jedną ręką.
Oplem Astrą. Po co wam te wszystkie B M ki, Mercedesy, nie wiadomo co? Opel Astra, dziewięćdziesiąty czwarty rok, niewinne autko. Kurde, to jest taka zabawka, że tu można byłoby jeździć, słuchajcie, w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, w tą i z powrotem się bawić. Tak często?
Taktujemy do pełna i jeździmy.
Ja pierdzielę.
<laughs> Tam Porsche mamy.
Nie pytam o spalanie, ja nie pytam o spalanie. O, mamy Porsche. To był Mercedes, to jest Mercedes.
Tylko Mercedes.
A, Mercedes się skusił. To tyle by było z gościa. Co, że jak łowiłbyś ryby, tak? Łowienie ryb.
Łowisz ryby, tak. Podjeżdżasz do kogoś, kto jedziesz dosyć szybko, wjeżdżasz przed niego i czekasz. On cię w końcu chce wyprzedzić, nie? Bo ty ciągle zwalniasz, robisz jego prędkość jakby, ty jesteś jego tempomatem i tak zwalniasz, zwalniasz, w końcu cię zaczyna wyprzedzać, a ty redukujesz i robisz, <laughs> sponiewierasz kogoś i wracasz do domu na kolację.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie, ale powiem wam, że to jest tak wciągające, że yy, sam bym sobie taki kupił i jeździł w tą i z powrotem, bo to, to są takie emocje.
Są emocje, naprawdę. Ja jestem, jestem spięty.
To są takie emocje, że ja w sumie do Energylandii to tak... Yy, yy.
W takiej jeździe jesteś zmęczony, e, strasznie. Koncentracja, napięte wszystkie mięśnie.
No tak, no bo też musi, żeby nie przesadzić, nie?
Nie no, wiesz, to auto jest... Ono jest w ogóle stworzone po to, żeby jechać szybko na autostradzie. One bardzo słabo sobie radzi na krętych drogach, nie? Ono nie jest za twarde, ono nie podskakuje w ogóle, ono fajnie wybiera.
Mhm.
To jest zrobione pod, pod dwieście plus. Tam jest Audi S sześć chyba. Zobaczymy, może pojedzie z nami na Ghosta. To są.
Ja się czuję tak, jakbyśmy byli, mm, grali sobie w PlayStation. To jest taki wielki ekran. Właśnie dobrze skalibrowana kierownica. I robimy. Tylko z taką opcją jakby, że możesz pokonać każdy samochód, nie? A jedziesz, no, a jedziesz tylko Astrą. W najgorszym, w najgorszym, w najgorszym wypadku samochód po prostu dochodzimy i jakby nie jesteśmy w stanie go wyprzedzić, ale nie ma takiego...
Pokonujesz wszystkie samochody. Bo nie zjeżdża.
Bo nie, a, bo nie zjeżdża, no właśnie. No.
E, tam leciał Jaguar, został w tyle. E, my lecieliśmy dwieście. Wrzuciłeś szóstkę, czy jeszcze nie?
Teraz?
No, czy jeszcze nie?
O!
dwieście lecimy. No. Niemiecka autostrada. Czemu w Polsce nie ma niemieckich autostrad?
No tutaj już jest sto dwadzieścia.
No to już zwalniamy, ale niemieckie autostrady powinny być też w Polsce. Ja nie rozumiem, dlaczego my nie możemy mieć w Polsce niemieckich autostrad, no. Mamy Lidla, mamy kurde wszystkie te inne z Niemiec ściągane, a niemieckich autostrad nie mogą zrobić. No to jest taka zabawa.
Przynajmniej do Opla, do Gliwic, jakby była ta niemiecka autostrada, nie? Do fabryki jakby mieli sto.
No, to takim Oplem z dziewięćdziesiątego czwartego Astrą to bym...
No.
Można by było polecieć. Miałeś jakiś samochód, którego nie doszedłeś?
Zawsze zapominam, jak się nazywa.
No.
To jest Land Rover, taki duży, biturbo.
No.
I on ma pięćset osiemdziesiąt albo ponad sześćset koni. On ma chyba siedemset momentu.
No.
To jest auto, z którym jechaliśmy do dwustu osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu razem i on nie odpuścił, ani ja nie odpuściłem.
Ale to nie było tak, że on odszedł, a ty tylko, wiesz, powąchałeś spaliny.
Nie, no tak, tak, takiego się jeszcze tutaj nie spotkało.
Okej. Może musiałbyś do zachodnich Niemiec jechać.
Jeszcze. <laughs> Jesteśmy w zachodnich.
A zachodnich już.
Tak, tak. Bo to...
Ale to w sensie, nie wiem, gdzieś tam do kolebki Porsche, może jakieś tam fanie.
No, tak, tak. Oczywiście, że są dużo szybsze auta, nie? Ale chodzi o ten, o ten, o to zaskoczenie, nie?
No wiem, ale tak trzeba szukać.
O ten...
Wiem, wiem.
Zazwyczaj jak dodajesz gazu, jak wychodzisz na otwartą prędkość gdzieś, to ludzie w ogóle się nie spodziewają z tego, że ty przyspieszysz, nie?
Mhm.
Że ty się oddalisz, że ty w ogóle coś zrobisz.
Mhm. Wiem. Efekt zaskoczenia działa.
Tak, tak. I potem jest ciężko im dogonić, bo to auto się zbiera i oni to muszą nadgonić, ale czym, nie? Musiałby mieć...
Ale ja sobie wyobrażam, jaki oni muszą respekt czuć, jak następnym razem po takiej akcji widzą Astrę z lat dziewięćdziesiątych.
No, ludzie się wyczulają wtedy na sleepery, tak, bo jeśli jest napisane, że jest początkujący i tego, to i na autostradzie jedzie te sto dwadzieścia, to nie początkujący umie już sto dwadzieścia, nie?
No. A, okej. A to z Gliwic, myślisz? Opel z Gliwic, można powiedzieć, czy nie?
dziewięćdziesiąty czwarty to chyba nie jeszcze.
Jeszcze nie. Kurde, chciałem jakiś polski akcent znaleźć.
Można oszukać, można nagrać, że przeszczep jest deski rozdzielczej z Gliwic.
Można szukać. Przecież... O, właśnie, słuchajcie, to jest oryginalna polska deska, montowana też była w dużych Fiatach, nie? Żartuję. <laughs> Ja powiedz mi tak, w, w, w Niemczech w hierarchii y, niemieckich samochodów Opel to tak byś stwierdził, że jest najniżej? Czy nie? Czy to niemiecki?
Niemieckich, tak, bo jeszcze są zagraniczne, są włoskie jeszcze, nie?
No bo masz Mercedes, masz B M W.
<laughs> Są jeszcze włoskie, są Fiaty jeszcze.
No dobra, ale to zobaczmy z tych niemieckich, nie?
Eee, myślę, że tak, że...
To, bo tak się, zastan- tak się zastanawiam w tym momencie, że to...
Myślę, że Opel ma najciężej, tak.
No ale że to nie jesteś takim superbohaterem w Oplu, który za marką Opel stoi i... Znaczy, wiesz, i, i, i zmienia, i zmieniasz, i zmieniasz po prostu nastawienie do Opla, nie?
Wiesz co, jak rozwalisz słowo sleeper, jak...
Że tak, wiesz, taki wjeżdża, nie?
Ja w ogóle nie lubię Opli, ja lubię sleepery.
Nieświadome. No.
Czy mi się Opel podoba? Ten mi się coraz bardziej podoba, kiedyś mi się Opel nie podobały. Nie chciałbym G S I sleepera, bo to już jest taki pół sleeper, nie? A to jest Opel, który miał kiedyś sześćdziesiąt koni i jeden cztery silnik.
Mm. Właśnie, on, on był poniewierany prawie przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent samochodów,
No.
a teraz dziewięćdziesiąt dziewięć procent samochodów jest przez niego poniewierany.
Teraz bezczelnie to nie wiem.
Bezczelnie. Oczywiście słowo poniewierany, żebyście dobrze zrozumieli, po prostu no, to trochę jest podkręcony i lepiej chodzi niż fabryka go spłodziła, nazwijmy to. Siadamy. Słuchajcie, teraz pewnie się zastanawiacie po tych wszystkich przejażdżkach. O, tam jest maluch. Link do filmu od razu. Eee, co tam siedzi? Paweł, co tam siedzi pod tą maską?
To jest pytanie, nie? A zrobiłeś już przebitkę z boku, jaki to jest zwykły samochód?
No. Nie no, to chyba było na początku, czekaj, już nie wiem.
Było.
Zaraz zobaczymy.
Daj mi go tylko chwilę, ja już zacznę otwierać.
Tak. Dobrze. Dziadkowóz. I teraz jest...
Jeszcze nie jest na razie. Co nie?
No ale to jest... No, no, tak, tak, pokazujemy, pokazujemy.
Pokazujemy? A tu silnik z malucha.
<laughs>
<laughs>
E, seria. Takie montowano, nie? Do Astry.
E, e, powiem Ci, że w Afryce była taka Astra z silnikiem z Calibry.
Opel. Mhm.
C dwadzieścia L to się nazywa, ten silnik, z tą skrzynią.
Mhm.
W Afryce była taka Astra z napędem na przód tylko.
O.
Bo Calibra Turbo ma napęd na cztery koła i ta skrzynia F dwadzieścia osiem została sztucznie zaślepiona, żeby nie miało wyjścia na tył i napędza tylko przednie koło.
D O H C szesnaście V Opel, Opel Calibra, jak już powiedziałeś.
Opel Calibra Turbo.
Turbo. Y, samochód, który, którego nie budowałeś, ale który znasz osobę, która go...
No, jak zwykle z tomikiem nie będziemy zaczynać.
Tak.
Nie ma, nie ma tutaj, nie ma szans, żebym tu coś zrobił.
Mhm.
To auto jest pięknie zbudowane, bo to auto jest zbudowane na, na duże prędkości. Ono nie jest zbudowane na kręte drogi. Jest za wysokie, za miękkie, ale na dużej prędkości przy dwustu dziewięćdziesięciu na godzinę na autostradzie niemieckiej, oczywiście na niemieckiej, auto się zachowuje bardzo pewnie i można zahamować. Ma bardzo duże hamulce z Calibry Turbo.
Mhm.
Auto jest lżejsze niż Calibra Turbo, czyli bardzo dobrze hamuje.
Y, co tu jeszcze jest innego w stosunku do... Y,
Wiesz co, wiadomo, że jak silnik to cała elektryka.
mhm.
Turbo jest jedno więcej niż, niż seryjne, dlatego ta moc jest możliwa. No i w sumie nie jest kuty, czy jakoś tam... Jest, jest parę rzeczy wzmocnionych. Ja bym Ci tą listę mógł też pokazać, tylko co nam z tego da, jak my się na tym nie znamy.
Mhm. Mhm.
Jak zaczniemy czytać o wzmocnionych pompach oleju i tak dalej, nie?
Okej. Mhm.
Jest mnóstwo rzeczy. Ktoś to wiedział, kto wiedział, co robił, nie?
Wiedział, jak go skalibrować.
No. Opony są y, sleeperowe bardzo, bo nie mają, nie mają takiego trzymania dobrego na tych. Od stu na godzinę zaczyna się trakcja dopiero.
Mhm.
Chyba w tym roku wlecą jakieś semi-slicki, ale to już nie będzie wtedy taki sleeper, nie? Jak będzie stał to.
Tak, no teraz to nic nie widać po nim.
To jest, baza to jest jeden cztery sześćdziesiąt koni.
Yy. Mhm.
To auto tak jeździło bardzo długo.
Zawieszenie?
Koni z regulacją twardości.
Mhm. Yy. Co jeszcze sprawia, że ten samochód może jeździć tak, jak jeździ?
Mm, optymi- optymalizacja silnika to się mówi? Tak, optymalizacja silnika, czyli tak zwany chip tuning. E, z dwustu czterech koni auto ma prawie czterysta.
czterysta. I teraz już mam odpowiedź, jeżeli chodzi o rejestrację.
F Q.
F Q. Rejestracja.
I quick.
<laughs> No dobrze.
I quick. Zarezerw- taka rejestracja jest zarezerwowana w sumie dla e, Mitsubishi Evo, dlatego wszyscy fani Evo powiedzą, y, Opel ma rejestrację Evo.
A.
E, oznacza, e, były takie, e, miały Evo F Q czterysta, bo one były w Anglii budowane.
Mhm.